Dodatkowo śniadanie białkowo-tłuszczowe będzie powodowało zwiększenie poziomu ciał ketonowych we krwi, a ciała ketonowe są alternatywnym źródłem energii dla naszego mózgu w kontekście do glukozy, która jest uznawana za najważniejsze źródło dla prawidłowego funkcjonowania mózgu. Oczywiście tak, ale ketony działają dużo lepiej, dlatego że raz, podkręcają focus, dwa, dużo dłużej utrzymują właśnie ten poziom energii w naszym mózgu, ten poziom skupienia, koncentracji. W związku z tym my po takim śniadaniu białkowo-tłuszczowym możemy sobie lecieć jak Forrest Gump w takim długim bloku 5-6 godzinnym bez potrzeby jedzenia i bez odczuwania zmęczenia. Więc śniadanie białkowo-tłuszczowe to jest pierwsza kwestia.